Obiecałem, że nagram film o oczyszczaniu jajem, także do dzieła. Będzie kilkanaście zdań wstępu, ale to ważna informacja. Po pierwsze, jest bardzo dużo różnych metod oczyszczania jajkiem i możecie spotkać się z innymi opisami, z innymi sposobami. Okej, one też prawdopodobnie będą dobre, bo tych wariacji są dziesiątki, jeśli nie setki. I to nie znaczy, że jest jakaś jedna, jedyna metoda, więc jeżeli ktoś się będzie wymądrzał, że on to robi inaczej, bo jemu babcia pokazała inaczej i ty robisz źle, nie musi tak być. Druga sprawa, w polskiej tradycji najczęściej z oczyszczaniem jajem spotykaliśmy się u szeptuch, ale nie tylko. I w polskiej tradycji, w tych metodach, które najczęściej są w naszym kraju rozpoznawalne, jest bardzo dużo odwołań religijnych, więc jeżeli nie jesteś osobą religijną, nie wiem, czy ci się to spodoba. Kolejna ważna informacja, bez znajomości podstaw pracy z energią B H P nie rób tego oczyszczania dla innych osób, ewentualnie dla swoich najbliższych, na przykład dzieci, ale nie wchodź w tą pracę, nie wiem, dla sąsiadki, kolegi, koleżanki, bo możesz sobie zaszkodzić bardziej niż tej osobie. No to przechodzimy już do sedna. Co jest nam potrzebne? Punkt pierwszy. Jajko. Jajko najlepiej nie z marketu, tylko takie z tak zwanego żywego kurnika. Woda, sól i ogień. Możecie mieć sól święconą, jeżeli macie możliwość, albo uświęconą w jakiejś innej tradycji, niekoniecznie katolickiej. To, co jest bardzo ważne, to jest intencja, czyli to, że my chcemy wykonać tego oczyszczenia, uwolnienia. Mamy gotowość, mamy przekonanie, że to nam pomoże, wiemy, że to nam pomoże, chcemy się uwolnić od tych rzeczy, które z punktu widzenia energetyczno-duchowego gdzieś nas obciążają. Tradycyjnie zaczyna się przygotowanie do oczyszczania od modlitwy. Od modlitwy Ojcze Nasz, którą odmawia się na przykład dziesięć razy. Ma to dać nam taki stan, powiedzmy, wejście w taki stan niemalże medytacyjny, więc jeżeli nie jesteś religijny, nie znasz tej modlitwy, możesz yy, na przykład poświęcić czas na mantry yy, lub inną formę medytacji. Oczyszczanie dla siebie wykonujemy najlepiej na siedząco, tak aby obie stopy płasko leżały na podłodze. Nie napinamy mięśni, rozluźniamy się, można wykonać jakiś rodzaj takiego treningu izometrycznego, że świadomie rozluźniamy poszczególne partie mięśniowe. Kiedy jesteś gotowa, gotowy, chwyć jajko trzema palcami. Trzy palce symbolizują Trójcę Świętą, pozostałe palce chowamy w dłoni. W lewej dłoni ja trzymam taką kulkę z soli, ale nie jest to obowiązkowe. Zapomniałem dodać ważną informację, to nie jest metoda, z którą ja pracuję z moimi podopiecznymi, z moimi klientami. Ja nie odwołuję się do tych wątków typowo katolicko-chrześcijańskich, ja odwołuję się do zupełnie innych elementów i część tego, co tutaj pokazuję, wykorzystuję w swojej praktyce, no ale to nie jest taki sposób, z którym ja pracuję na co dzień, bo ja pracuję metodami, które łączą różne inne elementy i związane z bioenergoterapią i radiestezją, bioenergoterapią radiestezyjną. Włączam również ewentualnie różne inne elementy, jak na przykład bioenergoterapię szamanistyczną, więc to nie jest taka technika, którą ja wykonuję do pracy z klientem, bo ona wymaga po prostu konkretnej, zaawansowanej wiedzy i doświadczenia.
No i teraz zaczynamy już jazdę. Trzymamy jajko, w drugiej dłoni sól ewentualnie i zaczynamy od trzydziestu trzech obrotów nad głową. trzydzieści trzy oczywiście liczba Chrystusowa, więc pozdro dla kumatych. Trzymamy jajko trzema palcami i nad głową równocześnie sobie na przykład powtarzamy precz siło nieczysta albo jakąś formę modlitwy uwalniającej, na przykład egzorcyzm prosty. I trzydzieści trzy razy obracamy w lewo nad głową. Następnie można takim ruchem obrotowym dookoła całego ciała, całe swoje ciało po kolei od góry ruchem obrotowym w lewo, w lewo. Obracamy sobie tutaj w polu przestrzeni energetycznej po kolei od góry do dołu. I co ważne, w czasie całego tego procesu zachowujemy odpowiedni stan mentalny, czyli skupienie na naszej intencji, na uwolnieniu, na oczyszczeniu, na uzdrowieniu. No i można sobie powtarzać właśnie na przykład modlitwę uzdrawiającą, egzorcyzm prosty, precz siło nieczysta i tak dalej. Jak już tak od góry do dołu siebie obkręcaliśmy tym jajkiem, jeżeli ktoś chce, można dosłownie jeździć po swoim ciele, przez ubranie lub bez ubrania, od góry do dołu. Jak zakończyliśmy od góry do dołu, no to kończymy oczywiście czym? Znakiem krzyża. A jeżeli ten symbol z tobą nie rezonuje, no to musisz znaleźć jakiś inny sposób, na przykład jakąś mudrę. Jeżeli znasz się na anatomii energetycznej, możesz też uwzględnić poszczególne elementy w swojej pracy oczyszczającej, czyli na przykład czakry, ciało subtelne, inne przestrzenie. Jeżeli wiesz, czym się różni urok od klątwy, złorzeczenia i tak dalej, no to też możesz to uwzględniać. Jajko wbijamy do wody. Skorupki ja kładę na chusteczkę. Ważne, żeby nie upaprać tymi resztkami jajka całej swojej przestrzeni, no bo ona gdzieś tam miała zbierać energię. I zawsze solą tą konsekrowaną jeszcze zasypuję skorupki. Coś tutaj sobie jeszcze dekretuję w międzyczasie. Zgniatam to, później wyrzucam. To na razie sobie zostawiam na moment, żeby zobaczyć, co z tego wyszło. No i tutaj sobie zaglądamy. Bardzo duża jedna struktura. Tutaj taki bąbel po lewej stronie, podłączenia energetyczne. Teraz nie robię analizy, bo nie o to chodzi. Ale to, co jest ważne, nie kręcimy tym słoikiem we wszystkie strony, tylko po prostu trzymamy to w takiej pozycji, jak wbiliśmy jajko. Nie kręcimy, nie obracamy, bo to, co z przodu, to z przodu, co z tyłu, to z tyłu i tak dalej. Więc do interpretacji, jeżeli jest nam potrzebna, to kierunki też mają znaczenie. To ważne, tego pojemnika potem nie używamy do innych czynności niż oczyszczanie, czyli na przykład do tego nie robimy ogórków, jeżeli wybijasz do szklanki, to nie pij z niej. Ja neutralizuję to też już po interpretacji ewentualnej, zasypując solą. Też przy okazji tutaj mam takie swoje dekrety, które opowiadam.
Nie trzeba żałować tej soli. I teraz pytanie, które się ciągle powtarza w komentarzach, czyli co z tym jajem? Niektóre tradycje podają, że warto je zakopać na rozstaju dróg, inne, że pod płotem cmentarza. Szeptuchy dawały też czasami po prostu psom do zjedzenia. Można po prostu zakopać w ziemi z intencją, aby Matka Ziemia to przetworzyła po swojemu, bo ma ku temu narzędzia. Można też po prostu takie zabezpieczone solą i intencją jajko można wylać do kanalizacji, do kibla mówiąc po prostu. Też z intencją tego, aby woda to rozpuściła, przetworzyła i tak dalej. Kluczowa jest we wszystkim, co robimy, istotna jest też intencja. Jeżeli chodzi o interpretację, to jest bardzo trudna sztuka i ona wymaga wiedzy, konkretnej wiedzy i informacji. No bo jak masz rozpoznać na przykład myślokształty, uroki, klątwy, podłączenia energetyczne do osób żywych lub zmarłych, jakieś podczepy, jakieś, nie wiem, złorzeczenie czy złe oko, czy zablokowane emocje, bo czasem to też wychodzi, jeżeli nie znasz tych pojęć. Trzeba wiedzieć dokładnie, co te, co te słowa znaczą, czym się różnią, no bo bez tego tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nic zinterpretować. Ja kiedy wykonuję moje sesje z, z klientami, to tak naprawdę w trakcie oczyszczania ja już czuję i wiem, co się oczyszcza, a to, co wychodzi w jajku, to jest jakaś tam dodatkowa informacja, także ja to czuję po prostu w polu energetycznym, no bo tym się zajmuję, pracą energetyczną od dwa tysiące dziewiątego roku, więc na bieżąco, kiedy pracuję w, w, w ciałach subtelnych, w przestrzeniach eterycznych czy mentalnych, to ja już wtedy czuję, co się uwalnia. No i ważna informacja na koniec, to jest jeden z wielu możliwych wariantów, możecie spotkać się z innymi. Myślę, że pewnie też takie komentarze się pojawią, że coś tam robię źle i tak dalej. Słuchajcie, róbcie po swojemu. Ważne, że to robimy dla siebie, tak? Jeżeli nie mamy wiadomości z wiedzy z zakresu B H P energetycznego, to raczej nie robimy tego dla innych osób, żeby nie przenieść tego na siebie, bo wtedy będzie gorzej. Takie oczyszczanie czasami wystarczy wykonać raz, czasami się wykonuje trzy dni, czasami siedem dni, każdego dnia. To zależy. Lepiej wykonać jeden, więcej niż jeden raz, jeżeli mamy szczególnie dużo tych różnych wpływów energetycznych. Natomiast, tak jak mówiłem, to też nie jest metoda bezpośrednio, którą ja pracuję w swojej pracy. Łączę bardzo wiele różnych elementów i jajko jest takim czynnikiem, który je, powiedzmy, fokusuje w określonym punkcie. A jeżeli chcesz zapisać się na sesję oczyszczania energetycznego jajem do mnie, można się umawiać stacjonarnie w Warszawie albo online. Zobaczysz, jak ja to robię, zobaczysz, jak ty się czujesz po takim oczyszczaniu, czy jest różnica po takim domowym, a takim z zastosowaniem różnych elementów pracy energetycznej, takich bardziej świadomych. Więc na koniec taka mała autopromocja. A jeżeli chcesz zacząć pracę z energią od całkowitych podstaw, nauczyć się wspierać energetycznie siebie i swoich najbliższych, to zapraszam na kurs Reiki, który startuje już w najbliższy czwartek.